Wyobraź sobie, że ja też odczuwam strach. A mimo wszystko codziennie możesz widzieć mnie na moich mediach społecznościowych. A mimo wszystko często jest tak, że piszę do ciebie, że utrzymuję z tobą kontakt. Czuję strach, a mimo wszystko każdego dnia wykonuję rzeczy, które powinnam zrobić. Rzeczy, które przybliżą mnie do mojego celu. Komfort jest fajny, ale jeżeli chcemy odnieść w życiu coś więcej, chcemy odnieść sukces, chcemy zmienić swoje życie po prostu na lepsze, to ten komfort sprawia, że stajemy się leniwi. Więc laska, rusz swoje cztery litery, wyjdź z tej strefy komfortu i zacznij działać mimo strachu. Pamiętaj, strach ma tylko wielkie oczy. I na tym się kończy.